Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście hincul i dzisiaj, tak jak Wam obiecywałem, pokazywałem na swoim profilu facebookowym, wbijamy trzy odznaki biegłości na Centurionie Actionie. Tak jest, jest to dziesiątka brytyjska, czołg średni, już druga dziesiątka brytyjska, z tego względu, że jak doskonale wiecie, Wargaming dodał nam dodatkowo F V czterdzieści dwa zero dwa. Na razie jestem na prawie drugiej odznace, jeżeli chodzi o F V, ale również postaram się ten pojazd uhonorować trzema odznakami. Pojazd jak dla mnie chyba najładniejszy w grze, tak jest, bo mamy jeszcze oczywiście Chieftaina Mark szósty, ale moim zdaniem jednak Centurion wygrywa. Jest wygląd naprawdę świetny, jeżeli chodzi o to, jak Wargaming go nam zaprezentował. Naprawdę tutaj akurat się postarali. Bardzo fajnie pojazd wygląda, a dzisiaj postaram się pokazać Wam w trzech bitwach, tak jest, będą to trzy potyczki, jak wbiłem na tym pojeździe trzy odznaki biegłości i czy było łatwo, czy trudno, to już o tym porozmawiamy podczas bitew. Tak więc serdecznie zapraszam. Ogólnie zaraz oczywiście przypomnę jego parametry, bo dawno o tym pojeździe nie rozmawialiśmy. Jeżeli chodzi o mapę, na jakiej gramy, oczywiście jest to Rosjenie. Tak jest, Rosjenie. I na szczęście nie ma artylerii, to jest naprawdę dość fajna sprawa. Co mi się akurat podoba w Centurionie Actionie ten? Ano to, że mamy bardzo fajną, twardą wieżę dwieście pięćdziesiąt cztery, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Kolejna rzecz, opuszczanie działa minus dziesięć stopni. Co dalej? Penetracja. Penetrację mamy dwieście sześćdziesiąt osiem i oczywiście jak to na medach dziesiątego poziomu mamy pociski A P C R-y, a później możemy użyć w razie czego, jeżeli nam będzie brakowało pocisków hitów z penetracją aż trzysta trzydzieści. Porównując choćby nawet F V czterdzieści dwa zero dwa, niestety tam aż tak łatwo nie ma, z tego względu, że mamy tylko pociski A P C R-y, czyli te podstawowe, gdzie ta penetracja jest dwieście sześćdziesiąt osiem, a później już mamy pociski Hash i są to pociski premium burzące. Tak jest, a penetracja ich wynosi dwieście dziesięć, tak więc bardzo musimy umiejętnie używać tamtych pocisków. Tu akurat jeżeli mamy jakiś twardszy pojazd, bez problemu załadujemy sobie hita i ta penetracja trzysta trzydzieści naprawdę bardzo nam pomaga. Niestety na F V czterdzieści dwa zero dwa tak łatwo nie jest, ale nikt was nie nazwie Gold Noobem przynajmniej.
Dobra, wracamy do bitwy. Ja pojechałem akurat sobie tutaj na tą flankę. Jeżeli chodzi o odznakę biegłości, niewiele mi tak naprawdę brakowało. Byłem, miałem już około dziewięćdziesięciu dwóch. Tak więc no, brakowało trzech procent, ale powiem wam tak, trzy razy spadałem z dziewięćdziesięciu czterech, nawet było tak, że miałem dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyobraźcie sobie, tak gra mnie totalnie pokarała <laughs> i spadłem na dziewięćdziesiąt dwa z powrotem. Nie jest łatwo, ogólnie słuchajcie, na dziesiątkach nie jest łatwo wbijać, ale musimy, jeżeli nam zależy, musimy naprawdę spiąć poślady i dociągnąć, jeżeli nam oczywiście zależy. To jest oczywiście niekonieczne, jeżeli ktoś chce, może wbijać, jeżeli ktoś nie chce. Ja akurat jestem takim człowiekiem, że zawsze szukam jakiegoś wyzwania. Ciągle jest kilka pojazdów rozpoczętych i postanowiłem właśnie na Centurionie A X-ie zakończyć całą tą historię z wbijaniem właśnie trzeciej odznaki biegłości. No i na szczęście się udało. Co do mobilności akurat tego pojazdu, mamy pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, jest o trzy więcej niż na F V czterdzieści dwa zero dwa, tam jest pięćdziesiąt. I pojazd naprawdę bardzo fajnie sobie radzi. Nie jest to może najszybsza prędkość, no bo oczywiście jest Leopard, jest Batchat, te pojazdy są szybsze, ale powiem wam, że spokojnie wystarcza. Mamy jeszcze Pattona, gdzie jest najwolniejszym pojazdem na chwilę obecną. I tu oczywiście mówię o pojazdach na dziesiątym poziomie, czołgi średnie. Ale gdyby Patton jeździł pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nie wiem, czy nie byłby on zbyt O P. A tak mamy, można powiedzieć, taki czołg średnio ciężki, jeżeli chodzi właśnie o Pattona. Co na Centurionie A X-ie dokucza? Ano doku-, dokucza to, że dość często, powiem wam szczerze, padają załoganci. To jest jego dość, można powiedzieć, spora bolączka. W porównaniu do F V nie jest aż tak tragicznie jak właśnie na Centurionie. Centurion, jeżeli chodzi o kadłub, on ma dość wysoko podniesiony, a patrząc na przykład na F V czterdzieści dwa zero dwa, ta sylwetka jest troszeczkę niższa, kadłub zupełnie inaczej wygląda. Tak więc no, jest raczej wskazane, żeby wozić właśnie apteczkę, tak żeby w razie czego uleczyć jakiegokolwiek załoganta. Ja akurat w tej bitwie nie posiadałem, ale już przy następnych bitwach niestety coś za coś musiałem zamienić za jeden zestaw naprawczy i grałem właśnie z dużym zestawem naprawczym, z dużą apteczką, jak i również z racjami. Co racje nam dają, chyba tego nie muszę tłumaczyć.
Jeżeli chodzi o celność działa zero trzydzieści dwa, tak więc bardzo fajna wartość, czas skupiania dwie sekundy dziesięć, tak więc też nie jest źle. Ogólnie pojazd naprawdę bardzo przyjemny, jeżeli ktoś się zastanawia, który pojazd zrobić, jeżeli chodzi o brytyjskiego meda. Na początek zdecydowanie raczej wolałbym zaproponować właśnie Centuriona A X-a, z tego względu, że no jest łatwiejszym pojazdem, jednak na F V czterdzieści dwa zero dwa musimy naprawdę bardzo się pilnować, umiejętnie operować pociskami. Szczerze powiem, powiem wam tak, jeżeli chodzi o pociski właśnie te burzące, czyli te hesze premium, one są naprawdę fenomenalne, no bo pokażę wam, jak będę pojazd prezentował w oku Hincula, jak one naprawdę świetnie się spisują. Oczywiście, jeżeli trafi nam się przeciwnik, gdzie jest o wiele grubszy pancerz, jak to z burzakiem bywa, nie zawsze nam wejdzie tak jak powinno wejść, a uszkodzenia standardowe średnie są chyba czterysta osiemdziesiąt i powiem wam tak, mój najlepszy, znaczy mój rekord ogólnie na tym pocisku to było pięćset siedemdziesiąt dwa. <laughs> Tak jest, takie uszkodzenia udało mi się właśnie zadać na tym heszu premium na F V czterdzieści dwa zero dwa. Dobra, wracamy do bitwy. Kurczę, tu akurat próbowałem tego gościa skończyć właśnie burzakami, aczkolwiek no nie działają one właśnie te po-, pociski burzące, tak jak właśnie na F V czterdzieści dwa zero dwa, jednak ta penetracja jest ciut mniejsza. No i niestety bawiłem się trochę z tym Conwayem. Jedziemy na zamek, zostało nam pięć pojazdów. Na szczęście drużyna ogarnęła tamtą stronę. Ja akurat nie pojechałem na zamek z tego względu, że nie mogę zbytnio się odnaleźć. Tam za dużo jest, można powiedzieć, przestrzeni, gdzie możemy zbierać z każdej strony. Zdecydowanie raczej jadąc medem staram się właśnie najpierw oflankować, a później pomóc drużynie wygrać bitwę. Zostało jeszcze pięć pojazdów, aczkolwiek wynik nam się zmienił. Zobaczcie, jest dziesięć do dziewięciu. Jeden to jest prawie pełny, ale postaram się najpierw podobijać lufy. Jest pierwszy. Dobra. Aha, nie powiedziałem jeszcze o uszkodzeniach. Jest to oczywiście działo sto pięć. Uszkodzenia mamy trzysta dziewięćdziesiąt na strzał. Tu akurat bardzo fajnie polosowało. O, zobaczcie, F V dwieście piętnaście jest pełniuteńki. No już nie do końca. Jest Centurion. Zobaczcie, te pojazdy naprawdę świetnie wyglądają. Nowoczesna sylwetka, bardzo mi się one właśnie podobają. Jaki Centurion właśnie siedem jeden. No i oczywiście Centurion A X. Dobra, mamy V A dwieście piętnaście B. Stoi gościu na gąsce. No i go doimy.
No, nie uciekaj. Przeładunek sześć i osiem. Tak więc jest dobrze. siedem tysięcy dziewięćset uszkodzeń. A więc tu naprawdę sporo nam wzrosło, jeżeli chodzi o odznakę. No ale oczywiście nie za każdym razem mamy tak fenomenalne bitwy. osiem tysięcy trzysta plus do tego jeszcze są asysty, tak więc myślę, że bitwa jest udana. No i zobaczymy podsumowanie bitwy i co ja tutaj narobiłem. osiem tysięcy trzysta plus do tego tysiąc czterysta, prawie tysiąc pięćset asyst. Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejną bitwą. Zostały nam jeszcze dwie potyczki i mamy dziewięćdziesiąt dwa zero dziewięć. Lecimy z kolejną potyczką, tym razem na mapie Karelia. Bardzo fajna mapa, ale powiem wam jedną rzecz, że ostatnimi czasy nie rozumiem jednej kwestii. Przeważnie jest tak, że wszystkie pojazdy, zawsze tak bywało, <laughs> że jechały na przepychacz, a mianowicie doskonale wiecie, że chodzi tutaj o tą górkę na J, o tu właśnie gdzie pokazuję. A ostatnimi czasy na wielu mapach, i to naprawdę, słuchajcie, nie spodziewałbym się, na wielu mapach drużyna jedzie zupełnie gdzie indziej, zupełnie w drugą stronę. Kompletnie odpuszczają właśnie te przepychacze, gdzie są naprawdę dość ważne. No i zobaczymy, jak akurat w tej bitwie to będzie wyglądało. Dobra, mam Batchata, mam Sheridana do pomocy. Coś jeszcze jedzie, tak więc nieźle. Spoko. Light pojechał tam, na tamtą flankę. Dobra, jest dobrze, ale może być zawsze jeszcze lepiej. <laughs> Jadą pojazdy, tak więc mamy wsparcie, spokojnie mogę wjeżdżać na górkę, bo czasami, słuchajcie, jeżeli nie mamy wsparcia, nie radzę, nie radzę jechać na górkę, bo jeżeli przeciwnik będzie miał przewagę, szybko zakończycie bitwę. Nieraz tak było, że po prostu bez wsparcia jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na siebie na tej górce. A kolejna rzecz, jeżeli jest artyleria, a tu akurat w tej bitwie jest, musimy bardzo uważać, bo arta niestety, ale ma tu akurat bicie właśnie na tą górkę. Jeden zestaw naprawczy poszedł. Tu akurat nie grałem z racjami żywnościowymi, dałem apteczkę z tego względu, że tak jak wspominałem, załoganci jednak no, dość często padają i dałem apteczkę i dwa zestawy. Już nie mam zestawów, tak więc gościu, jeżeli by mnie złapał na gąsce, no to umarł w butach. Musimy bardzo, bardzo uważać. Ale mówię, mi bardzo akurat zależało, żeby jak najwięcej robić w bitwach, z tego względu, że doskonale wiecie, jeżeli nie będziemy mieli dobrych bitew, odznaka momentalnie leci w dół, a szczególnie właśnie jeżeli wbijamy na pojazdach dziesiątego poziomu.
Dobra. I tak naprawdę tu akurat żadne koszta się nie bierze pod uwagę, czy używamy pocisków premium, czy używamy racji. Z tym raczej nie musimy się liczyć, jeżeli chcemy zdobyć odznakę biegłości tą trzecią, a szczególnie właśnie tą trzecią. Najważniejsze jest to, żeby robić jak najwięcej w bitwie. Dobra, T trzy dwójka. Na dwa strzały została. Nie wiem, ten gość trochę po prawej stronie mi przeszkadza. To chyba to jest E siedem piątka. Bo przepycha wraki i mi zasłania. No i kurczę, Arta na szczęście nie skupiła swojej uwagi akurat na mnie i bardzo jestem wdzięczny <laughs> za to, jak nigdy. No kurde, przepycha mi ten wrak i mi zasłania. Baran jeden. Dobra. cztery tysiące sto. Jeszcze jest sporo pojazdów. Raczej no, musimy zachować w miarę czysto, czyste konto, żeby nas tutaj nikt nie zniszczył, no bo szkoda by było. Pięknie, jest pełniuteńki prawie. Z tyłu coś stoi, stoi jakiś medzior. Dobra. Nasi sojusznicy odbijają się od Francuza. No jednak powiem wam, że kadłub Francuzów, tego i dziewiątki, i dziesiątki jest dość twardy. Nie za każdym razem wejdzie, ale jeżeli oczywiście użyjemy większej penetracji, nie ma takiego pancerza, żebyśmy nie dali rady przebić. Dobra, nie ma arty. pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć, tak więc jest dobrze. Obiekcik sobie tutaj koczował. Ja nie jeżdżę akurat na drugą flankę, staram się zawsze właśnie jechać akurat tą stroną, czyli prawą. Bardziej jakoś odpowiada mi zdecydowanie niż tamta strona. Dobra, objedziemy obiekta z drugiej strony. Gościu się nie będzie spodziewał akurat. Jest na dwa strzały, jak nam dobrze polosuje. No, słabo nam polosowało. Niestety, no ale z ramowaniem bez problemu jesteśmy w stanie go dobić. Dobra. A zostały trzy, cztery pojazdy.
Jeżeli chodzi o ilość koni, powiem wam, że jest dobrze, bo tysiąc czterdzieści, tak więc jest fajnie. Jeżeli chodzi o współczynnik, to mamy prawie dziewiętnaście koni na tonę. F V czterdzieści dwa zero dwa ma lepiej, jest chyba dwadzieścia z groszem. Ale mobilność, no, jeżeli chodzi o prędkość maksymalna, tutaj jest o trzy więcej w porównaniu właśnie do drugiego Brytola. Dobra, jest Heavik, jest E trójka. Kurde, typ kapuje bazę, nie wiem po co. Jeszcze sporo hapsa jest do zdobycia.
The enemy knows our location.
Dobra, o ładna podpałeczka weszła. Swajczy się? Nie, nie swajczył się.
Ready to fire.
Kurde, po co on kapuje tą bazę? Tego nie rozumiem, słuchajcie, naprawdę tego nie rozumiem. Mamy przewagę, aczkolwiek no fakt, zaczyna drużyna przeciwna dorównywać. Jest jedenaście do dziesięciu, ale te dwa pojazdy, można powiedzieć, są na skończenie. Czyli ten Heavik i E trójka.
They found us.
Nie wiem, co to kapuje, czy to T dziesięć, czy coś innego.
Target locked.
Dobra. Batchat skończył E trójeczkę, bardzo fajnie.
An ally.
A my kończymy Heavika. No i niestety, baza skapowana. W każdym razie mamy siedem tysięcy, prawie siedem i pół tysiąca, plus do tego asysty. Tak więc znowu nam podskoczyło dość fajnie. Zobaczymy, ile jeszcze nam zostało. Proszę, M K wpadła znowu. I mamy dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dziewięć. I teraz sobie wyobraźcie, że nie idzie wam bitwa i spadacie na przykład na dziewięćdziesiąt dwa, na dziewięćdziesiąt trzy i tak niżej, i tak niżej. No niestety, słuchajcie, na dziesiątym tierze, jeżeli próbujecie wbić trzy odznaki biegłości, naprawdę mm, trzeba się uzbroić w niesamowitą cierpliwość. Nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo. Dobra, ostatnia bitwa, mapa Kasserine. Bitwa na wyniszczenie. Na szczęście nie musimy się martwić, kurczę, o jakieś bazy, nie bazy. Takie bitwy moim zdaniem powinny być wszystkie w tym trybie. Z tego względu, że słuchajcie, wielu graczy Nauczyłoby się może grać i musieliby pro-, po prostu myśleć, bo wiedzieli, że po prostu nie ma czegoś takiego jak wjechać na kapa i skapować. Moim zdaniem o wiele większe wyzwanie byłoby właśnie grając tylko i wyłącznie ta, w tym trybie, czyli na bitwa na wyniszczenie. Co do losowania, nie jest źle, mamy kilka dziesiątek, jakieś dziewiątki, ósemki, jedna arta, tak więc nie ma tragedii, aczkolwiek patrzę, tutaj mamy obiekta siedemset pięć A, jest Badger, no dość twarde dziesiątki, no nic, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja pojadę akurat tutaj na linię K, a jeżeli uda się, przejedziemy troszeczkę dalej. No powiem wam, wygląd Centuriona A X-a świetny, naprawdę strasznie mi się podoba ten pojazd. Pamiętam, jak on właśnie był zamieniony za F V czterdzieści dwa zero dwa. Wargaming wycofał czterdziestkę dwójkę, a dali nam właśnie Centuriona A X-a. No naprawdę to była niesamowita zamiana, pamiętam, na tamte czasy. No ale w końcu e, po długiej nieobecności F V czterdzieści dwa zero dwa powrócił do bitwy i bardzo dobrze. Świetny pojazd, bardzo mi się on podoba. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że no mówię, nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo grać tamtym pojazdem. Zresztą pokażę wam wokół Hincula i sami zobaczycie. O, owszem, jeżeli wiemy, jak używać właśnie tych pocisków heszy,
Locked on.
to naprawdę możemy sporo zrobić. Miałem taką bitwę, gdzie gościu w Super Conquerorze wyjechał i powiem wam, chyba wystarczyło mi cztery strzały. Właśnie tylko i wyłącznie heszami grałem, jeżeli chodzi właśnie o tą, o to, o te starcie z nim. No i na cztery strzały gościu został zniszczony. Pięknie losowało, tam ponad pięćset losowało. W dolną płytę wszystko wchodziło, pięknie naprawdę losowało. Nie jest zawsze tak łatwo, czasami może nam wejść, kurczę, nawet za czternaście, nawet i za dwa, ale akurat no, udało się gościa skończyć po czteroma pociskami.
Target locked.
Kurde, nie mogę opuścić, dobrze działa, a z tyłu jest jeszcze Badger, aby Arta tu nie dała znać o sobie.
Enemies looking right at us. He pierced their armor.
No i taki obiekt, słuchajcie, nie ma zbytnio wiele do powiedzenia.
Ready to fire on target.
Przy tej penetracji, jeżeli używamy pocisków premium, słuchajcie,
They've spotted us. Looks like that one went straight through.
dobra, jest Badger, oddam mu teraz to, co on mi wsadził, a może nawet i więcej.
Unlocking target.
Target locked.
Ale niesamowita jest przyjemność grając właśnie takim pojazdem, gdzie mamy twardą wieżę, świetne opuszczanie działa, minus dziesięć stopni. To jest naprawdę niesamowity komfort. sześć do pięciu, dobra, jest tam Ferdek. Słuchajcie, celność zero trzydzieści dwa, <laughs> ale te dwa strzały tu akurat, no to jest właśnie R N G, tak. Nie wiem, gdzie one lecą. Fakt, to były pociski hity, a nie A P C R-y. A P C R zdecydowanie pewnie by trafiły, aczkolwiek nie, nie musiałyby wcale przebić.
The enemy knows our location.
Dobra, co tu mamy? E pięćdziesiąt M.
Target locked.
Jest Stridswagen, pięknie boczkiem, boczkiem.
Looks like that one went straight through.
Bitwa wyrównana, sześć do sześciu.
Ready to fire on target.
Ciągle żyje Arta. Ja na szczęście na razie jestem w dość takiej, można powiedzieć, komfortowej pozycji.
Enemies looking right at Loaded and ready.
Nikt mną się nie interesuje, bardzo dobrze. Już niewiele nam brakowało do wbicia dziewięćdziesięciu pięciu procent, tak więc przynajmniej te ponad te cztery tysiące musimy zrobić łącznie z asystami. Asyst nie mamy zbyt wiele, bo tylko sto trzydzieści, nie, sto osiemdziesiąt sześć, przepraszam.
They found us.
trzy i pół tysiąca uszkodzeń. Mało, mało, jeszcze, jeszcze musimy więcej nastukać.
Punched a hole in their armor. Got 'em in our sights. We lost an ally.
Dobra, jest cztery dwieście. Dobra, jest asysta, niewiele tych asyst. Zostały trzy pojazdy. Jeszcze, kurczę, coś by się przydało.
Focus on this location.
No tam zostało nam pół procent niecałe.
Ready to fire on target.
Dobra, jest light. No gościu, kurde, w tej E cztery chyba zejdzie. Jak te lighty go tam obskoczą. Jest jeszcze Leopard.
Target locked.
Aha, to mamy dwa medy i lighta. Nie no, raczej nie ma szans, żeby ta E cztery przeżyła.
The enemy knows our location.
Ach,
Ready to fire on target.
jak na złość. Ale Arta mu wysprzęgliła pięknie.
Locked and loaded.
<laughs> No i ładna asysta wpadła. Dobra, lajcik i batchat. Light jest jeszcze pełny, tak więc jeszcze trochę można coś tutaj
They found us.
skorzystać.
The enemy's got only one tank left.
Dobra.
We can do this.
tysiąc hapsa jest do uzbierania, tak więc spokojnie by wystarczyło. Heh, użyłbym burzaków, ale no mówię, szkoda, szkoda, bo jak mi nie wejdzie tak jak powinno wejść.
Let her rip. Target locked.
Tak więc chyba zmienimy na A P C R-y.
Używając właśnie tych pocisków burzących, to jest właśnie loteria, słuchajcie. To jest niesamowita loteria, bo albo nam wejdzie za tyle, ile powinno wejść, a, tu, a tutaj chyba jest czterysta osiemdziesiąt, albo nam wejdzie, kurczę, za e, śmieszną wartość.
Knows our location. That one drilled straight through.
Tak więc nie ryzykuję.
Locked on.
O, już przy tych uszkodzeniach i przy tych asystach bez problemu jesteśmy w stanie dociągnąć te pół procenta.
Target locked.
Dobra, to by było tyle. pięć tysięcy sto plus do tego mamy tysiąc sto asyst, tak więc jest dobrze. No i jest wbita trzecia odznaka. Słuchajcie, naprawdę była niesamowita przyjemność wbijać na tym pojeździe tą trzecią odznakę. Pojazd jak najbardziej polecam, świetna maszynka. A z mojej strony oczywiście to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za długą uwagę i do usłyszenia. Hej!